Cześć. Dzisiaj trochę inaczej, bardziej vlogowo i recenzencko, bo wpadła w moje ręce gra Hansa Guild. To jest dzieło Przemka Wojtkowiaka, znanego m.in. z Printing Press czy Kronik Avel. Stworzona na zlecenie Gdańskiej Organizacji Turystycznej z okazji zjazdu miast hanzatyckich, której zresztą bardzo dziękuję za przekazanie egzemplarza. Póki co jest bez oceny na BGG. Ciężar określiłbym na jakieś 2,8, czyli jest raczej dość prosto, ale kilka zasad ma. Tematycznie wcielamy się po prostu w kupców wędrujących po Europie, którzy dostarczają towary do miast zrzeszonych w Lidze Hanzatyckiej w XV wieku. Zakładamy kantory, wykupujemy koncesje i realizujemy zlecenia. Mechanicznie chciałem Wam pokazać, jak to wygląda, także tutaj powinna być teraz taka piękna przebitka. Mechanicznie gra opiera się na uproszczonym systemie zapożyczonym z sajta. Otóż mamy 5 akcji. Jest wzięcie kontraktu, jest pyr, pyr, pyr statkiem, jest pyr, pyr, pyr wozem, jest pyr, pyr, pyr wozem i statkiem. I jest też taka akcja, w której możemy wybrać jedną rzecz, albo realizację kontraktu, albo budowę kantoru, albo wzięcie koncesji. I do każdej, oprócz ostatniej, możemy też dobierać towary na nasz statek bądź wóz. No i nie możemy wykonać danej akcji dwa razy z rzędu. Musimy przemieszczać cały czas nasz pionek. Chociaż też niekoniecznie, bo jest też możliwość potem wzięcia ulepszenia, które będzie nam to umożliwiało robienie cały czas tej samej akcji. Realizacja kontraktów to prościutki mechanizm. Musimy mieć określone towary na określonym pojeździe. I tym pojazdem musimy być w odpowiednim mieście. Za zrealizowane kontrakty są oczywiście punkty. W niektórych miastach możemy budować kantory, znowu za odpowiednie towary. I one dają nam jakieś proste pasywki typu branie towaru, jaki chcemy, a nie pierwszego od góry, wymiana dwóch towarów na jeden dowolny, czy robienie tej samej akcji po sobie. To, o czym mówiłem przed chwilą. Dostajemy też jednorazowy bonus, na przykład poruszanie pojazdem, no i punkty na koniec gry.
Wykup koncesji to już banalna sprawa. Leżą one na określonych miastach. Każda kosztuje określony towar. Płacimy i cieszymy się, no bo to są zawsze 2 punkty na koniec gry. Dodatkowo w miastach jest tylko jedna koncesja, więc mamy tu o nie wyścig. Zresztą jeśli chodzi o nasze kantory, to też tutaj jest trochę wyścig, bo są takie, które dają trochę więcej punktów, ale za to żadnej jakiejś takiej dodatkowej akcji. A są takie, które dają 2 punkty, ale za to dużo akcji ruchu. Grę kończymy, kiedy wyjdzie ostatnie trzecie lub czwarte wydarzenie, na którym jest licznik końca gry. A wydarzenia pojawiają się, gdy woreczek z towarami opustoszeje. To idzie dosyć szybko, także jest sprawnie. Wygrywa ten, kto zdobędzie najwięcej punktów z kontraktów, kantorów, koncesji i towarów, bo 2 towary zmagazynowane na naszych pojazdach to 1 punkt. Tak podsumowując, graficznie jest bardzo dobrze. Za oprawę odpowiada Bartłomiej Kordowski, czyli autor grafik do takich gier jak Domek pomiędzy dwoma zamkami Szalonego Króla Ludwika czy Kroniki Awel. No i trzeba przyznać, że jakoś potrafi świetnie zmieniać swój styl, bo na pierwszy rzut oka nie powiedziałbym, że te gry robiła ta sama osoba. Tematycznie, no cóż, gra została zrobiona w konkretnym celu. Mamy tutaj w instrukcji rys historyczny i tematyczne wyjaśnienia. Są wydarzenia nawiązujące do historii. Mamy w końcu średniowieczną mapę Europy i klimatyczne grafiki. Czy mechanika za tym podąża? No ciężko powiedzieć, bo przecież to gra o kupcach, więc co innego kupcy mają robić, jak nie dostarczać towary. No ale z drugiej strony to kolejna gra o kupcach w Europie, o hanzatyccy, rzymscy czy belgijscy, temat wyczerpany niczym zombie w kinie. Mechanika wykonywania akcji jest ok, natomiast to uproszczenie i tak prostej mechaniki z sajta, więc brakuje mi tutaj trochę głębi decyzyjności. Nasze planowanie opiera się głównie o to, żeby tak połączyć wykonywanie akcji, żeby pasowało nam z towarem, który musimy zdobyć pod aktywność, którą musimy wykonać. Więc czasami robimy bez sensu ruch, żeby zdobyć te beczki, ryby, czy co tam potrzebujemy aktualnie. No i wyścig po niektóre rzeczy jest przyjemny. Jest w tym trochę interakcji, emocji, podbieranie przeciwnikowi miejsca na kantor czy licencję daje lekką satysfakcję. Na pewno dużym plusem są wydarzenia, które potrafią losowo zmienić sytuację na planszy, wprowadzić na przykład piratów, którym trzeba płacić w towarach za możliwość przepłynięcia przez niektóre miasta. No a z minusów oprócz zbyt małej głębi w naszych decyzjach dałbym trochę powiązany z mechaniką wyboru element, czyli bonusy za kantory. W mojej ocenie jeden z nich wybija się zdecydowanie ponad inne i mocno ułatwia grę. No ale to musicie sobie sami sprawdzić. Hansa Guild to moim zdaniem szybka gra z prostymi zasadami. Mechanicznie wszystko działa i tutaj nie ma nic do zarzucenia. Jak na produkt pod zamówienie to jestem pozytywnie zaskoczony. Nie spodziewałem się wiele, a dostałem ładną grę z ciekawym rysem historycznym w środku. A taką raczej przeznaczoną dla mniej ogranego gracza. Także tak bym to podsumował. No więc to był taki krótki materiał o Hansa Guild i jestem ciekaw, jak wam się coś takiego podobało. No wiecie, sezon wakacyjny. Też chciałem wam coś nagrać tak, żeby było. A żebyście się nie poczuli, że tutaj robimy przerwę wakacyjną, chociaż przerwa i tak będzie za tydzień. I będziemy się słyszeć dopiero w kolejnym tygodniu. Także co, spokojnego wakacjonowania i no wracamy na pewno wypoczęci i pełni nowych pomysłów, energii i dramek i mleczka też wypoczętego usłyszycie na pewno. Także spokojnego, grajcie dużo i pa, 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 pa.